Cześć, tutaj Kitty Schleich i witam Was w kolejnym filmiku z serialu. <laughs>
Dobra.
Robisz kopię na moim...
Cicho! Zapraszamy do odcinka.
Dobra, jej!
O ja cię, jaki wyczerpujący dzień.
Idę spać.
Dzisiaj tak mnie tata ubrał.
Mnie też. Mam nadzieję, że nas rano w to nie ubiorą.
No właśnie.
Chodź, idziemy spać. Nie mogę
Dobra. <laughs> Dobranoc.
Dobranoc.
Słuchajcie, nasze dzieci muszą sobie same poradzić.
My już musimy odejść. Ale nie całkiem ze świata.
No tak, tylko ze stada. Chcemy po prostu ich obserwować z daleka, czy sobie dadzą radę.
A jak sobie nie dadzą radę, to pójdziemy na trash.
No to oni śpią, my sobie pójdziemy tak po prostu, zobaczymy, czy coś zauważą. No właśnie, mam nadzieję, że czekoladka sobie poradzi.
No, ja też, że Kropuś sobie poradzi. Maluszek mój.
Moja malutka.
Dobrze, to pa.
No to idziemy. Idziemy z wami. Czekajcie.
To Masakra. Co się stało? Czemu jestem taki duży? Nie, nie, ja muszę sobie zobaczyć. Co? Czemu jestem taki duży, wysoki jak mój tata? Czekoladka!
Co się stało, Kropuś? He? Gdzie jest w ogóle mama?
Oni chyba, wiesz, opuścili stado.
Ale czemu?
Widzisz, jaka jesteś duża.
No, chyba wiedzieli, że tak będzie.
Że dzisiaj urośniemy i będziemy tacy duzi. Ale dlaczego ktoś nas w to ubrał?
No właśnie, nie miałam tego wieczorem na sobie. Hej. Kto to był?
Nie wiem.
Czuję się jakoś inaczej, a ty?
Ja też.
Tak byśmy byli parą. W ogóle co ci tutaj pisze?
Biały.
A mi?
O, tu piszę.
Kawa. No. Twoja mama to była kawa w ogóle.
No.
Ups, mi spadł kwiatek. No.
Co mi się stało?
Co się stało?
Ja mam jakieś łańcuchy na sobie.
Ja też.
Czy tamten koń je przywołał? Nie, raczej on przecież był dobry dla królestwa.
No właśnie, nie wiem, czemu te łańcuchy mam na sobie.
Może on nas ostrzegał.
Niby przed czym?
Nie wiem. Chodźmy, może wyruszmy do naszych rodziców.
Ale gdzie oni są w ogóle?
Nie wiem.
Czekaj, zrzucę to.
Okej, ja też. Czemu ty masz taki w ogóle duży brzuch?
Nie wiem. Czyżby?
Zdejmij spódnicę.
Dobra. Już. Zdjęłam.
Dobra, to teraz się może połóż.
Ała, miałaś rację. Ałaj. Mój brzuch mnie boli.
Już się zaczęło, jak zwykle.
Chyba idzie pierwszy.
Dobra.
Masz, zaopiekuj się nim.
Dobra.
Czemu ja jestem dalej gruba? Dobra, to pcham. Okej, jest drugi. Ej, w ogóle, czy to jestem ja z dzieciństwa?
A to jestem ja z dzieciństwa.
Ej, co się dzieje? To jakieś dziwne wszystko.
Tak się zachowywaliśmy, jak byliśmy mali.
Jej! Chodź się bawić!
No sorry, no idzie.
No ja. Ej, bo ja znowu mam ten łańcuch na sobie.
Ja też.
Coś jest nie tak.
No właśnie, coś jest strasznie nie tak. Ciąg dalszy nastąpi. Chodź, chodź, chodź. Jeszcze pożegnanie.
Nie zasłaniaj mnie ręką.
Nie, wpychaj się.
Ty też się nie wpychaj. Żegnamy!
Żegnamy się. Dobra.
Żegnam się z wami serdecznie. <laughs> Nie kukaj tam. Żegnam się z wami serdecznie. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapki w górę. Jak... A w sumie, czemu ja mówię, jak bijecie coś tam?
No właśnie. Filmik pojawi się następny niedługo.